Cześć, witajcie kochani, jestem Breciu i witam w pierwszej grze horror. To jest pierwsza gra w życiu, w którą gram, typu horror. I może być ciekawie, jest to tytuł Oczy Horror 3D. No, obok siedzi siostra, to otrzymuje towarzystwo. No dobra, no myślę, że możemy zaczynać. Gramy na normalu. Dźwięk powinien być ok. A się stresuję strasznie, nie? Masakra, to jest masakra. Play. Pierwszy raz, jak się raz się wystraszę i kończę. Just wanna talk about this breaking business already check. Ja już się boję. Dobra, pominiemy to. Anything else? Level normal. Dobra. Coś trochę jak amnezja. Mamy latarkę, mamy telewizor. Tam się coś świeci. Chwila, zmienię sobie czułość myszki. O! To wszystko się trzęsie. Dobra, mamy... To są oczy, tak? Więc może przeczytamy. Klikamy lewym myszkiem. Mamy jeden na... Ja się boję odwracać w ogóle. Dobra. To mamy iść tam. Dobra, mamy zegar. Ej, tam, ma zegar po lewo, po prawej są schody albo ściana. O Boże! Schody.
Boże.
Przestań wiać, zasany wietrze! O! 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 Co to było? Czego mama mi wchodzić na odcinek? Mama, wyjdź mi z odcinku! Zmieniamy na hard. Będziemy grać teraz na hardzie. Od nowa gramy, a tym razem na hardzie. Na trudniejszym. Może jest cicho? O! O! Co to? Co się dzieje w ogóle? Ja nie ogarniam tej gry. Myślałem, że będzie straszniejsze, a się pokazuje napis run. Bo drabina przynosi pecha.
Dobra. Mamy trochę koki. Coś jest w piekarniku. Nie wyj. Tu coś wyj. Jak nie słyszysz? Wszystko słyszysz. No nie słyszysz, co mówię, bo ja też nie słyszę, co mówię.
To się pokusiłam.
No brawo, jak małaś. Ura! Nie w tą stronę!
Też to.
Trzeci raz, siostra się bardziej boi ode mnie. Myślałem, że to będzie straszniejsze ogólnie. Na dole jest ten duch.
To śmieszne jest.
Co za badziew! To jest horror śmieszny. Run, Forrest! Run!
Ale szybko.
No szybko biego. Dobra, pieniędzy nie ma. No, op. Dobrze. Jedziemy dalej. To mamy jedno. Jakieś szczury. Nie chcę przeszukać całą kotłownię. Tam się świeci. To i tam się świeci. Tylko nie wiem, jakie mam. A. O, idzie. Idzie, bo się trzęsie. Boże, szczur. No i czemu tu nic się nie dzieje? No, wychodzimy z kotłowni. I co my tu mamy? O! Się zlękłem nawet. Ta gra jest bez sensu. To nie ma w co grać w ogóle.
Tylko jeden duch tylko.
Nie jest duch, to miało być straszne, ja miałem dostać zawału, podatki, cholera wie co, a tu nawet nie ma co grać. No co ja mam teraz zrobić?
Wiem, co zrobię.
Labirynt.
Nie no, nie wiem, co zrobię, nie ma innych ciekawych gier.
Właśnie labirynt jest.
Grałem w labirynt, wiem, co jest na końcu. Dobra, kończymy odcinek, no trudno, no.
Ale to takiego.
No to było głupie. Głupi odcinek, ale kończymy odcinek, miał być lepsze. Dajcie mi, zróbcie mi 5 lajków, to nagram jakiś taki horror, taki zajebisty single player.
Jezu.
5 lajków, nie 8 w dół, tylko 5 w górę. To trzymajcie się, na razie, cześć.